Cześć, witajcie, z tej strony Domi, witam was na kanale Sajmon dwanaście, a oto seria, której bardzo dawno nie było i był tylko jeden odcinek, czyli Ten Typ Tak Ma. Odcinek drugi. Odcinek drugi, który powraca ta seria i ta seria będzie regularna, można powiedzieć, znaczy jeden odcinek mam w planie nagrywać tygodniowo, więc w następnym tygodniu byłby drugi, znaczy już tak naprawdę trzeci odcinek, więc pamiętajcie, łapce w górę i subskrypcji, wbijamy siedemset subów, żebyśmy zrobili dwudziestoczterogodzinnego live'a, żebym zrobił, na którym będzie Fortnite, Fall Guys, Roblox, Dead by Daylight, Ome, y, nagroda dla top donatora będzie y, tego live'a i jeszcze będziemy grać w horror wieczorkiem w Resident Evil sześć, więc takie krótkie, parafialne informacje. A teraz zaczynamy. Żeby przypomnieć zasady tej serii. Postawiamy jeden kupon o jakiejś tam kwocie i w tym kuponie są trzy mecze. Dobra. Pierwszy mecz, na który bierzemy pod uwagę w tym kuponie, jest mecz Liverpoolu z Crystal Palace. Liverpool Crystal Palace. Jestem wielkim kibicem Liverpoolu od kilku nastu lat, można powiedzieć. Liverpool jest e, moim ulubionym klubem piłkarskim. No i dzisiejszy mecz o dwudziestej pierwszej z Crystal Palace, druga kolejka. Pierwsza kolejka nie poszła po myśli Liverpoolowi, bo zremisowali z Fulham dwa dwa. Ale Crystal Palace na papierze wygląda mimo wszystko na łatwiejszą drużynę. W pierwszym meczu przegrali z Arsenalem dwa do zera. Ale mogli strzelić tą jedną bramkę Arsenalowi, gdyby nie bramka z Arsenalu Aarona Ramsdale, bo Odsonne Edouard, pił-, napastnik Crystal Palace, miał, oddał dobry strzał, który mógł wpaść, wpaść do siatki, do bramki Arsenalu, ale Aaron Ramsdale pokazał się ze świetnej strony i obronił. No i ja obstawiam zwycięstwo Liverpoolu, typowa jedynka, zwycięstwo Liverpoolu nad Crystal Palace, że Liverpool wygra ten mecz. A jaki jest kurs na strzelenie? Żeby Darwin Núñez strzelił gola, jest jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa, Mohamed Salah jeden przecinek siedemdziesiąt jeden. No dobra. Więc to pierwszy mecz. Drugi mecz, który będzie w tym kuponie, jest to mecz Juventus kontra Sassuolo. Pierwsza kolejka, seria, seria już powróciło i Juventus swój pierwszy mecz zagra ze Sassuolo w pierwszej kolejce Serii A. Juventus Sassuolo. No Juventus w tych przedsezonowych meczach nie pokazał się zbytnio z dobrej strony. Sassuolo w sumie to jest tak trochę. I myślę, że, Sas-, że Juventus w pierwszej kolejce nie może być, mm, przynajmniej tą jedną bramkę pewnie wpuszczą. Sassuolo im strzeli.
I na przykład wynik się zakończy wynikiem dwa do jednego, bo mogą być ospali po przerwie i takie co tam. Więc to, co obstawię w tym meczu, będzie to oba zespoły strzelą gola tak. Obstawiam, że Juventus strzeli przynajmniej tą jedną bramkę Sassuolo i Sassuolo też strzeli tą jedną bramkę Juventusowi. Więc to był mój typ drugiego meczu i trzeci, ostatni mecz w tym kuponie w ten typ tak ma odcinek drugi. To jest mecz Getafe kontra, kon, kontra Atletico Madryt. Getafe z Atletico Madryt. Pierwsza kolejka. No Atletico Madryt dobrze się pokazywało. No i jestem ciekaw, co Atletico zaproponuje w pierwszej kolejce z Getafe. Czy wygrają? Zobaczymy. Ja w tym meczu bym obstawił. W tym meczu już postanowiłem, że obstawię minimum. Minimum dwie bramki Atletico Madryt. Minimum dwie bramki Atletico Madryt. Obstawiam, że Atletico Madryt strzeli te dwa gole, no, czyli powyżej jeden i pół. Strzeli te minimum dwie bramki Getafe, Atletico Madryt. I to postanowiłem obstawić w tym meczu. Jestem ciekaw właśnie, co Atletico pokaże. No zobaczymy i się przekonamy pewnie. No, a stawka, jaką postawimy, maksimum dziewięć złotych. Zobaczymy. Dobra, może być. cztery złote postawimy w tym drugim odcinku ten typ tak ma. Oczywiście za kolejny, co kolejny odcinek może kwota się zwiększyć, zobaczymy. Więc obstawiamy nasz kuponik, możemy wygrać prawie osiemnaście złotych z czterech złotych. Więc zobaczymy. Oczywiście bukmacherka jest dla osób pełnoletnich, więc tylko pełnoletnie osoby mogą grać w taki jakby hazard. E-hazard, no. Na różnych platformach takich bukmacherskich. Ja gram tylko na Betclicu, bo Betclic jest zajebisty. Dobra, więc to było na tyle w tym drugim odcinku. Ten typ tak ma. Powrocie serii. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Wbijamy siedemset subów, żeby był dwudziestoczterogodzinny live. Więc zostawcie tylko subika serdecznego, napiszcie pozytywny komentarz. Hashtag, napiszcie hashtag Liverpool. Albo hashtag Atletico Madryt, albo hashtag Juventus. Jeden z tych trzech. I napiszcie, jakiego, jakiemu klubowi kibicujecie, jesteście kibicami. Więc to było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Do zobaczenia. Narka.